You can't kill me, I'm immortal. You can't kill me, immortal. You can't kill me,
Dwa lata temu, kiedy zaczynałem moją przygodę z YouTube'em i kanałem NinjaGames kropka P L, zaczynałem od serii Mortal Kombat od A do Z, gdzie pokazywałem wam pierwsze części Mortal Kombat i tak sobie doszliśmy do Mortal Kombat Mythology Sub Zero i później stanęliśmy, gdyż powiem, następne części Mortal Kombat ukazały się już na konsolę. I wypadają, wydaje mi się, że wypada chyba do tej serii powrócić. Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ninja, a dzisiaj zagramy sobie w Mortal Kombat Deadly Alliance na PlayStation dwa. Cóż, jest to pierwsza gra, jaką kupiłem na konsolę PlayStation dwa, w zasadzie samą konsolę PlayStation dwa kupiłem stricte po to, aby grać w nowe części Mortal Kombat. Cóż, gra ukazała się w dwa tysiące drugim roku. Ja gram sobie na emulatorze, więc możecie widzieć jakieś tam minimalne bugi w postaci jakiegoś tam pasku tutaj, jak mam e, przy napisach Face Opponent są takie niebieskie paski, ale one w życiu niczym absolutnie nie przeszkadzają w rozgrywce. Sama rozgrywka przebiega naprawdę rewelacyjnie. Może nie przedłużając dłużej, ja już... E, cholera, razem sobie kliknął nie to co trzeba. Wejdę od razu w tryb arkadowy i przejdziemy sobie, myślę, ten cały turniej Mortal Kombat, tak żebym wam pokazał cały schemat rozgrywki oraz nieco powspominał, nieco poopowiadał wam o tej części produkcji. Cóż, e, rozgrywka rozpoczyna się stricte po Mortal Kombat cztery. Ja wybieram sobie Scorpiona na start, no i ulubiona postać oczywiście. I tak, co się w ogóle takiego stało? Shang Tsung oraz Quan Chi zawarli śmiertelne przymierze, taki jaki właśnie jest tytułowy, yy, ty, tak jak brzmi właśnie tytuł tej gry, gry, czyli Deadly Alliance. No i z racji tego, że oni zawarli to przymierze, no to cóż, siły dobra i zła troszeczkę musiały zaś e, się połączyć i po prostu jakoś stawić im czoła, gdyż bowiem oni zaczęli przywracać wielką armię nieumarłych wojowników, e, która miałaby zaatakować Królestwo Ziemskie, więc było naprawdę nieciekawie, ale udało się wszystko szczęśliwie załatwić oczywiście, ale też nie obyło się bez różnych komplikacji. Swoją drogą zwróćcie uwagę, jaką mam tutaj fantastyczną oprawę wizualną. Mamy rok dwa tysiące drugi, jak na moje oko grafika wygląda świetnie, nawet w dzisiejszych czasach całkiem sympatycznie to wygląda, w żaden sposób nie odstrasza od rozgrywki czy coś.
Fight!
Oczywiście to jest też emulator, więc troszeczkę grafika tu jest podbita, ale niewiele, niewiele, naprawdę niewiele w stosunku do oryginalnego pierwowzoru. W każdym razie ja tak tą grę zapamiętałem, grając w nią na PlayStation dwa, więc cóż, jak dla mnie bez różnicy. W grę grałem naprawdę bardzo sporo. Jest tutaj również nowy tryb, jaki jest tryb Conquest. Jest to tryb takiej podróży, takiej wykonywania questów, które polegają na wykonywaniu różnego rodzaju misji. Czyli z reguły jest na przykład tutorial w postaci, że mamy nauczyć się kombosa danej postaci i rozwalić kogoś. Okej. Skupmy się teraz troszkę na rozgrywce. Zniszczymy jak rozpierdziel.
Mavado, postać, która w zasadzie była robiona od tak. Niewiele wniosła do rozgrywki. Bardziej musiała zapełnić jakąś lukę w grze. Ale też jakąś tam rolę jednak troszeczkę odegrała. Okej. Mamy także również yy, fajną sprawę, ponieważ tutaj jest kilka stylów walki. Dokładniej jeden, drugi oraz trzeci. Czekajcie chwileczkę. Tak? No? Się chwyciłem?
Scorpion wins.
Nie. Okej, mistrzowie, powracam.
Fight!
Yy, dobra, tam dalej. I trzy. Raz, dwa, trzy. Pięknie weszło. A tam obiad jakiś coś tam mają, coś mi tam wysłali, ja se potem zjem. Pierdzielę, na razie nagrywam. <laughs> Dobra. Jest! Pięknie weszło. I drugi strzał. Pięknie, fantastycznie. Udało nam się wygrać całą rozgrywkę.
Scorpion wins.
No i tak, no powracając jeszcze tutaj do stricte Mortal Kombat Deadly Alliance, to mamy tutaj właśnie Conquest, mamy tutaj również krypty, więc było dużo nowości, dużo sekretów, co się bardzo graczom spodobało. Niestety dużo osób ubolewało, że gra nie trafiła na komputery osobiste. Ja też, bo po prostu zmusiło mnie to do wydatku na konsolę, a no stricte gra by tak naprawdę zyskała, jeżeli by się pojawiła na dodatkowej platformie. To jest moja ulubiona arena tutaj z Mortal Kombat Deadly Alliance. W Deceptionie te areny były tak fantastycznie dodane, że niektóre elementy, tak jak widzicie właśnie te poręcze tutaj, jeżeli byście się do nich zbliżyli, to pojawiała się tam linia, przez którą mogliście wykopać waszego przeciwnika gdzieś po prostu w cholerę na jakąś inną arenę, co naprawdę świetnie wyglądało i robiło mega dobrą robotę w grze. Okej, udało nam się rozwalić Johnny'ego Cage'a. Ja swoją drogą gram na poziomie medium z racji tego, że otamy sobie tutaj jako tak serię gameplay, więc to jest stricte taka pogadanka przy grze, a nie że jakiś tam gameplay, gdzie leciałbym pod skilla czy coś. Zresztą nie mógłbym tego robić absolutnie na klawiaturze, znaczy mógłbym robić na, na klawiaturze, ale wolałbym jednak na padzie, ponieważ w te części Mortala łapałem na padzie i mam tutaj lepsze przyzwyczajenie do tego. Aczkolwiek myślę, że kwestia przyzwyczajenia, nic więcej. Okej. Raz, dwa, trzy, pięknie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, pięknie. Okej, raz, dwa. I... Johnny Cage'owi chyba się nie podoba stricte to, co ja z nim wyrabiam, bo dość trochę go masakruje. Moment, bo, bo ja tu miałem jeszcze fajne ciosy specjalne. O!
Finish him!
Dobra, masz Spira.
Scorpion wins.
Na dieta. Okej, udało nam się. Yeah!
To jest to! Tego mi brakuje na przykład w nowym Mortalu. Takiego zakończenia potyczki. Świetnie, udało nam się wygrać kolejną rundę. Znaczy kolejną, pierwszą rundę. Jedziemy z następną. Tutaj mamy czas też pokazany, więc będziemy stricte wiedzieli, ile, ile też mogę sobie monitorować w taki sposób też, jak długo już gram, jak długo nagrywam. Ale myślę, że dość szybko załatwimy tego Tekkena. Bo jeżeli byśmy pierdzielał ten gameplay, no trwałby dość sporo, ale nie na tym mi stricte zależy. Chyba to jest najpiękniejsza arena w tej części Mortala. Naprawdę jest zajebista. Strasznie mi się podoba e, oprawa wizualna tutaj. Co, jak sami widzicie, jest to dopieszczone na maksa wręcz. I robi to naprawdę kupę dobrej roboty. No wygramy na Flawless Victory! No, wygramy na Flawless Victory! Flawless
Flawless victory.
Jest! Kij. Się wkurwił, Borajsio. Chyba nie w sosie. Się aż musiał napić. Styl pijanego mistrza w praktyce. Ale nie ze Skorpionem takie rzeczy. Okej. Raz. Hahaha, jak się trochę przysmażył. My, my też się trochę przysmażyliśmy. Coś nas pierdział bezczelnie. Ja nie mogę, co za świniok. Giń, Borajsio, ale ma dobre bloki strasznie. Tu jakimś kijem je będzie łotać. Bye, bye. Eee... Kurde.
Scorpion wins.
Niestety nie wiem, jak jest Fatality. A szkoda. Szkoda, bo bym mu zrobił coś i bym mu wyrwał jakiś kręgosłup I T P. Ale okej, lecimy dalej. Sub Zero. Okay. Mamy teraz odwiecznego wroga Skorpiona. Wydaje mi się, że ten pojedynek <laughs> może dość sympatycznie wyjść.
Round one.
Sub Zero też jako ciekawostkę ma styl walki Shotokan. To jest ten styl walki, który ja osobiście trenuję w karate. Aczkolwiek no to, co on tutaj wyprawia z tym stylem walki, bo Sub-Zero gra się do dupy. To, to, jest, to jest najgorsza postać w tej grze, naprawdę. Najgorsza postać jak dla mnie w Mortal Kombat Deadly Alliance to był Sub-Zero. Gra się nim tak topornie, tak, tak, tak tragicznie, tak mozolnie, że to jest po prostu no, nie do opisania. Ja nie wiem, jak oni mogli tak spieprzyć tą postać, ale gra się naprawdę beznadziejnie, nie polecam. I ten styl walki kompletnie odbiega od tego, jak wygląda w rzeczywistości. Znaczy oczywiście jest przecież nauczany przez różnych mistrzów, interpretowany przez adepta, ale to już inna kwestia. Okej, w każdym razie jest tu do dupy zrobić. Nie będę zachwalać. Okej. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj. Dawaj. Dawaj ta. Okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra. No, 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 bo się nam teraz robi troszkę ekscytujący pojedynek. Czy uda nam się to wygrać? Czy uda nam się to wygrać? Czy uda nam się to wygrać? Jest! Wygraliśmy to oczywiście, że tak! I żegnaj! Kurna. Masz low kicka. Na dobitkę.
Scorpion wins.
Okej, udało nam się wygrać. No i się mistrzowski pojedynek z odwiecznym przeciwnikiem Skorpiona, jakim jest Sub Zero. Mamy kolejnego oponenta, jakim jest Kano. Fushi Academy. O! Mamy też Test Your Might, który jest bardzo sympatyczny w tej części rozgrywki. Wprawdzie wtedy powróciliśmy do tego Mortalu i był to świetny, moim zdaniem, ruch, tylko co się tutaj naciskało teraz, bo ja kurwa nie wiem.
Test your might.
Dobra. Chyba mi się uda. Ciulej to! Co ja mam nacisnąć? No kurna, nie ten, żebym wiedział, że... Ja pierdzielę! Nie wiedziałem, na którym klawiszu akceptuję. Kurde, mogłoby się wyś-, jakby mi się tylko wyświetliło, jaki przycisk jest odpowiedzialny za to, to bym to zrobił. Zresztą widzieliście, jak wysoko miałem skalki.
Round one.
Hej, z tym żyjemy dalej.
Fight!
Żyje i pójdzie się dalej, żyje i pójdzie się dalej. Żyje i pójdzie się dalej. Kano dostaje wpierdol. <laughs> Okej. Kano z Raiden. Okej. Dobra. Dobra. Zmienimy na trochę bardziej brutalny styl walki. Łup! Łup, łup, łup! Łup, łup, łup! Kurna, panie Pingo. Łup! Łup, łup. No, tyle wystarczy.
Scorpion wins.
Piguła! Ła! Piguła! Dziwny styl walki.
Round two.
Szczerze nie słyszałem o takim. Nie wiem, co to za, za pory dziwaczne. Piguła! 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 O kurna, Kano nam się trochę coś się nam zagresywnił. Łop, łop, łop. Łop, łop, łop. Łop, łop, łop. Dobra. Teraz muszę na niego strasznie uważać, ma bardzo dużo zadaje obrażenia. Nie! Bikieł, pajac. Nie ma szans teraz. Załatwię go tak szybko, jak to będzie tylko możliwe. trzy, dwa, jeden, zero. Turbo Mountain! Na. Co, cwel. Dobra, teraz zadaje nam potężne obrażenia. Nie możemy dać mu się trafić. Dobra. I...
Kończ to. Pięknie, leżeć! <laughs> Okej, udało nam się wykonać, pokonać następnego oponenta Mortal Kombat, jakim jest Kano.
Scorpion wins.
I teraz, z kim my będziemy się potyczkować? Z nikim innym jak z Kenshim. Twardy zawodnik. Świątynia Lin Kuei. Świetna arena swoją drogą. Zresztą zaraz zobaczycie, jak tutaj fajnie wygląda. Podobają mi się te cutscenki, te loadingi tutaj.
Fight!
Jest dość groźno, klimatycznie, ale naprawdę sympatycznie. Bardzo lubię tą arenę. Szkoda, że zapewne ze względu na padający śnieg twórcy musieli troszeczkę y, obniżyć poziom y, teksturek obecnych na tej arenie, ale nie szkodzi. Wow.
Scorpion wins.
<laughs> Rozpieprzyłem Kenshiego. Taki. Wstawaj i walcz. Nie ślizgaj się po tym lodzie.
Round two. Fight!
<laughs> Fight. Łop. Łop, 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 łop. Łop, łop, łop. Kurna. Kurde. No co za wariat. Łupnijże go porządnie. Je. Łop, łop. Kurde. Jaki cwaniak. Dobra. Jest! Jest! Pięknie, udało nam się. Leżeć, Kenshi. Leżeć, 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 leżeć.
Scorpion wins.
Elegancko, Scorpion. Propsy. Da nam się pokonać Kenshiego, nie byle kogo. Swoją drogą Kenshi, jeżeli nie graliście w nowego Mortal Kombat, dał Scorpionowi swojego syna jako wychowanka. I Scorpion naprawdę wyszkolił go na świetnego wojownika swoją drogą. Okej. Okay. Mamy Scorpion versus Scorpion, czyli versus versus versus. Versus myself. Najtrudniejszy pojedynek oczywiście. Oj, kurwa. Ale napierdala. Ja! Łupnę się, łupnę się tak, łupnę się tak, w końcu go łupnę. Dobra, Barka. Nieco taktycznie. Kurde, chciałem odskoczyć do tyłu i podejść raz z fajnym kombosem, może by wtedy weszło. Dobra, jednak tutaj musimy się intensywnie skupić. Raz, że poziom trudności rozgrywki już nam też poszedł w górę. Po dwa. Walka z samym sobą nie jest taka łatwa. I...
No, no, ja ci, ja ci też tak uczynię, co? Dobra. Kurna. Nie, chcę to...
Finish him!
<laughs> Przegrałem. Siedzi głowa, mocno. Mocniej!
Scorpion wins.
<laughs> Uwielbiam Fatality.
Fatality.
Rewelacja. Świetne Fatality, jak dla mnie, bardzo mi się podobało. Jedziemy raz jeszcze, spójrzmy mu szczęście w pierdziel. Pomścimy samego siebie. Tak być nie będzie. Tam jakiś tutaj chyba Scorpion będzie nam dyktować warunki co i jak. Absolutnie tak być nie może. Okej. Załatwmy to szybko.
Round one. Fight!
Łobu. Polecę jak taran na niego. Chodź tu, chodź tu. Leżeć, leżeć.
Scorpion wins.
Pięknie, udało nam się wygrać pierwszy pojedynek. Pora na drugi.
Round two.
Zwróćcie uwagę, że soundtrack Mortal Kombat Deadly Alliance jest naprawdę jest dobry. Jest bardzo dobry. Okej, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście na przykład e, linka do emulatora, do emulatora, to mogę wam go podesłać. Ale to piszcie na P W jak coś. Dobra. Ja na kopii go załatwiłem.
Scorpion wins.
Kurwa. Skutłem i se go pacłem. Już nie powiem gdzie. Okej, nie pozostaje nikt inny jak teraz Moloch na koniec. Moloch. O, mamy test your sang. Tego jeszcze nie widzieliście. Zobaczcie.
Test your sight.
W skrócie będziemy mieszali tutaj kubkami. W jednym z, jeden z kubek będzie prawidłowy i jego musimy odgadnąć. Z czasem tych kubków jest coraz więcej i może się robić mały mindfuck.
Tu, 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 ta, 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 ta. Wiecie, w którym jest? Kurwa, żebym wiedział, na którym jest koło. Chyba na tym.
You chose wisely.
High life. Udało się! Odgadliśmy i zarazem zrobiliśmy troszkę hajsu. Ale tymczasem powróćmy już do walki. Okej, mamy mlucha. Mluch się strasznie nam złości. Myśli, że to wygra.
Round one.
Źle myśli.
Fight!
Nasypię go tak gradem ciosów, kurwa, i go zabiję. Zabiję go tak. Brutalnie go zabiję, zabiję go tak, tak giniesz, szmato, gin, ty kurwa. Wariacie, jebany śmieciu i nic nie, nie dam ci możliwości nawet na jakiekolwiek cios, no ty pajacu. Masz, kurna. Masz, Marian. Kurwa, Marian. Ja pierdzielę, Marian się złościł. Łupnij go. Kurwa. Nie no. Ale się wkurwił.
Scorpion wins.
Strasznie cię zdenerwował. Okej. Powtórzę akcję.
Round two.
Dobrze, on odskoczył.
Fight!
Pięknie. <laughs> Jak go łotam, jak szmatę. Strasznie, strasznie, strasznie mu weszło. Okej, jest bardzo prosty, naprawdę. Strasznie prosty. Przynajmniej na poziomie medium. Oczywiście na coraz to wyższym było troszkę ciężej, ale tak byłoby logicznie z każdą postacią. Ale jako boss nie sprawia mi większych problemów. Za prosty na bossa. Znaczy sub-bossa. I Moloch zalał się krwią i umarł.
Scorpion wins.
<laughs> Dokładnie tak. Teraz, uwaga, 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 pozostaje nam nikt inny jak Quan Chi do spuszczenia w pierdolu i jeszcze będziemy mieli Shang Tsunga, czyli w skrócie walczymy już teraz ze Śmiertelnym Przymierzem. Taki powrót do troszkę old schoola jest jak najbardziej wskazany.
Round one.
Okej, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa i trzy, raz, dwa i trzy, raz, dwa i trzy. Żeż miałem do kolu. Pięknie.
Scorpion wins.
<laughs> Poszło naprawdę w błyskawicznym tempie. Okay. No i coś nadgarstki, coś, coś, coś mu chyba na kręgosłupie siadło albo gdzieś indziej.
Round two. Fight!
Dobra. Następny oponent. Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Kurde. Uwaga, uwaga. Pacnij go, jest. Świetnie. Raz, dwa. O, zeszło. Łup.
Dobra. Jest! Leżeć! Uh!
Scorpion wins.
Udało się! Pięknie! Wygraliśmy z Quan Chi. Zarazem dokonując odwiecznej zemsty Skorpiona. Tymczasem pozostał nam tylko jeszcze jeden frajer. Niejaki Shang Tsung, ktoś coś o nim słyszał, wie gdzie jest, ja go dorwę i go dopadnę, roztrzępię na strzępy. Roztrzępię na strzępy. Czytana?
Round one.
Śmigamy.
Fight!
Pięknie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I zobacz, teraz tak samo idzie zajebiście jak na początku. No, pytanie, czy następne rundy też będą aż takie. Ale mam tempo, dobra. Łup, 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 łup. Pięknie.
Scorpion wins.
Udało się. Ładny wpierdol mu spuściłem nawet.
Round two.
Trzeba teraz tylko powtórzyć.
Fight!
Uwaga. Dobra. Kończymy to. Nie mogę się mu teraz dać zajść w jakikolwiek sposób leży. Ja... Hapsa, hapsa, hapsa. Łatnij go. Łatnij go tylko raz. Raz. Skorpion.
Shang Tsung wins.
Nie! Katastrofa! Tyle, tyle hapsa mu zostało przecież. Dobra. Już teraz stricte elegancko lecimy.
Round three.
Ale się napracował i namęczył tym, tym kombosem, ale wyglądał zajebiście. Jakby wszedł, też by na pewno sporo obrażenia zadał. Okej. D. To, właśnie to, to było to kombo, które wcześniej chciałem zrobić. Jest! Udało się! Leżeć i nie wstawaj. <laughs> Pięknie. Wygraliśmy turniej Mortal Kombat i zostaliśmy czempionami! Czempion! Lubiłem ich! <laughs> Cóż, mistrzowie i mistrzynie, udało mi się ukończyć Mortal Kombat Deadly Alliance wspólnie, za co bardzo serdecznie wam dziękuję. No i wydaje mi się, że za chwileczkę będziemy musieli się pożegnać, ale jeszcze oczywiście także wysłuchajcie także również historii Skorpiona.
The hunt for Quan Chi had led Scorpion to the palace of Shang Tsung. Scorpion entered the palace through a hidden passage. As he made his way through the lower levels, he was discovered by the two Oni he had previously encountered while in the Netherrealm. Shang Tsung had secretly allied with Moloch and Drahmin as a backup defense against Quan Chi. The two Oni had been hidden in an underground chamber and were periodically fed mortals to keep them satisfied.
Cóż, w skrócie Skorpion podążając jakimś tam tropem natrafił właśnie na tych dwóch, których zabił.
Scorpion fought well, but was overpowered by Moloch and Drahmin. Although they could not consume the Ninja Spectre, they devised another means for eliminating their foe that would satisfy their cruel nature. The Oni brought Scorpion before the portal to the heavens that Shang Tsung had tapped as a source of limitless souls. They hurled him into the Soulnado, and his hellspawn body was ripped apart by the purity of that realm.
No cóż, w skrócie tam ciało Skorpiona stało się częścią pewnego wymiaru, do którego Shang Tsung go, w, no, Shang Tsung go tam stworzył, ale oczywiście także również udało mu się bez problemu z niego e, uciec i ponownie walczyć w obronie, tworzyć nowych rekrutów ninja i tym podobne. Cóż, właśnie mamy koniec Mortal Kombata i myślę, że na tym etapie rozgrywki będę się już powoli z wami żegnać. No cóż, mam nadzieję, że ten gameplay z Mortal Kombat Deadly Alliance wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę dla motywacji. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje o materiał, to kopnijcie mi suba. Oraz jeżeli chcecie mieć także również następne odcinki, czy to też chcecie zobaczyć może tryb Conquest Mortal Kombat Deadly Alliance, z chęcią dla was bym go nagrał, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. A jeszcze jedno, jeżeli chcecie zobaczyć sobie tam playlistę, oczywiście Mortal Kombat A do Z, Mortal Kombat Mythology Sub Zero i inne rzeczy, to wszystko to będzie także w opisie filmu. Tak więc cóż, mistrzowie, ja będę już powoli się z wami żegnać. Mam nadzieję, że się wam spodobały. Tak jak mówiłem, zostawcie w górę dla motywacji, jeżeli chcecie, oraz kopnijcie mi suba. Ja tymczasem uciekam już na kolejną misję, a wy trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!